Panie pomocniku,
Ja wygrałem!
proszę tutaj, proszę tutaj z boku. O! Zanurzamy.
Co to same?
A ty weź nożyczki.
Taka rzecz!
I... I... Uwaga! To było dobre. Jeszcze jeden.
Ale, ale patrz! Nie, nie no tak, tak, tak samodzielne to nie po, nie pękło.
No.
Nie pękło.
To teraz zobaczymy to. Nie no.
Czekaj, czekaj, bo nie pękło.
Nie pękło?
No patrz.
I no pękło. Uwaga, jeszcze jeden.
Tylko uważaj na siebie.
Czekaj, <laughs> jeszcze nie. Tylko uważaj na moje palce.
Uwaga! Jeszcze raz.
Dobra, teraz fioletowy.
Jeszcze nie, jeszcze nie. E no, ten już był.
Czekaj. Teraz.
Ja to co?
A. Który teraz?
Jeszcze ten.
Zielony?
Tak.
Dobra.
Nie, no ja nie mogę taki, ale ty wymyśliłeś pomysł.
Uważaj na nożyczki. Daj nożyczki.
Pomysł ty wymyśliłeś. Ale ty pomysł. Nie, no ja muszę to wszystko powiedzieć ci mamie, jaki ty byłeś dzisiaj ulbis. Czekaj. A!
<laughs> Złapałeś. Teraz, no uwaga.
Dwa. Ale moje kaucie.
No, panie kolego.
Nie.
Czekaj, bo woda leje się do pokoju.
Ja nie mogę.
Dobra. Jeszcze zostały trzy. Zobacz.
Czekaj, nie!
Teraz, teraz szybko.
Nie rób!
Szybko, szybko.
Dzieci są na
Oj, męż się pośliznął. Uwaga. Nie zdążyliśmy. Dobra, czekaj. Aż uszy bolą.
Nie, nie bolą. Nie, no ja muszę to wszystko powiedzieć ci mamie, jaki ty byłeś dzisiaj ulbis.